Siemanko kochani, witam serdecznie, z tej strony Damian Miszewski z kanału Profilmowiec i dzisiaj chciałem poruszyć taką anegdotkę, temat planów filmowych. Nie wszystkich planów, tylko konkretnie tego jednego, który nazywa się amerykański. Otóż najpierw historia. Ostatnio, no nie ostatnio, jakiś, no już kilka ładnych miesięcy temu byłem na planie, gdzie nagrywałem making of z sesji zdjęciowej. No i przyszła pani marketingowiec, no i mówi takie zdanie. Ja bym chciała, żeby to było nagrane w planie amerykańskim, żeby zdjęcia były robione w planie amerykańskim. No i wtedy sobie myślę, kobieta się zna, profesjonalne słownictwo, jakby trochę mi zaimponowała, nie? A potem dodała w tym samym zdaniu, czyli do pasa. Tak mnie to poraziło, że nie wiedziałem, co powiedzieć, a to była kobieta starsza ode mnie, już nie chciałem jakby tam jej wyprowadzać z błędów, dlatego teraz robię ten film, mam nadzieję, że obejrzy i mam nadzieję, że dowie się, że była w dużym błędzie. I dla jasności, plan amerykański to jest plan do kolan, a plan do pasa to jest plan średni. Dlaczego to jest takie istotne? Bo taka anegdotka, skąd się wziął plan amerykański, może bardziej spowoduje, że ta pani i też wy zapamiętacie, dlaczego plan amerykański jest planem do kolan. Otóż, gdy zaczęto nagrywać westerny, to chcieli filmowcy mieć jak najbliższy plan postaci, żeby było widać jej gesty, trochę też mimikę, to co mówi, ale chcieli też, żeby w planie było widać rewolwery, które były przyczepione do ud, czy na wysokości ud, z których, znaczy były przyczepione do pasa, ale były na wysokości ud, z których rewolwerowcy szybko wyciągali pistolet. Rewolwer. Oni nadmiernie używali tego planu właśnie w Stanach, kręcąc te westerny, dlatego my w Polsce i prawdopodobnie też w Europie większość ludzi nazywa to planem amerykańskim, no bo tam jakby powstał i tam się go najczęściej używało. W Stanach wydaje mi się, nie jestem pewien, ostatnio gdzieś widziałem taką informację, potem próbowałem jej szukać i potwierdzić, nie znalazłem, więc nie chcę mówić, że na pewno, ale gdzieś mi się obiło uszy, że w Stanach nazywany jest ten plan kowbojski. Ale nie wiem, to gdzieś mi się tak tylko obiło, nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. W każdym razie u nas to jest plan amerykański lub inaczej plan do kolan. I teraz na sam koniec, dlaczego to jest ważne, żeby wiedzieć, jak nazywają się plany filmowe? Po pierwsze, dlatego, że zazwyczaj, jeżeli nie jesteście pojedynczym filmowcem, aczkolwiek nawet jeżeli jesteście, To komunikacja między na przykład zleceniodawcą, który mówi Wam, jaki chce film, musi się odbywać bardzo konkretnie, bo jeżeli Wam ktoś powie, tak jak ta pani, że chciałabym, żeby było dużo planów amerykańskich, potem dostaje te zdjęcia i ma pretensje, że nie kadrowali do pasa, no to zaczyna powstawać konflikt i nieprzyjemne sytuacje. Tylko i wyłącznie dlatego, że ta pani pomyliła, nie wiedziała, jak nazywają się plany. I na planie często bardzo dużo rzeczy trzeba robić bardzo szybko, dlatego są właśnie te nazewnictwa, dlatego jak ktoś mówi, reżyser do operatora chce, żeby tą sytuację pokazać w planie amerykańskim, no to operator dokładnie wie, jak ma to skadrować. Nie musi się pytać jego, co to oznacza amerykański, tylko po prostu będzie to wiedział. I to jest główna przyczyna komunikacji, żeby praca szła szybciej, przyjemniej, mniej konfliktowo i bardziej profesjonalnie. Dlatego ważne jest, żeby zdobywać tą podstawową wiedzę, żeby potem wchodzić i na plan i mówić, że chce się ujęcia w planie amerykańskim. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej rzeczy, to subskrybujcie ten kanał i lajkujcie. To mi pomoże, będę wiedział, że mogę się dalej rozwijać. To mi też pomoże rozwijać dalej ten kanał, żebyście więcej mieli ode mnie kontentu, żebyście mogli nagrywać lepszej jakości materiały filmowe. A nie ukrywajmy, one w tych czasach są bardzo potrzebne i bardzo dużo ludzi zaczyna, bardzo dużo ludzi firm głównie też musi mieć już swoje social media w postaci Facebooka, Instagrama, YouTube'a. Filmy są po prostu oglądane przez ludzi, konsumowane i przez te filmy możemy wyjść ze swoją marką, ją po prostu wypchnąć w świat. Dobrze, dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Na razie.